Witam wszystkich serdecznie. Na początek tego pasjonującego filmu bardzo Was proszę o kliknięcie tego guziczka subskrybuj. No to jedziemy. Pomidory już rosną. Papryka jak Cię mogę. Tutaj sobie startuje koperek. Tu ten mały rządek to jest papryka. A tu są pomidorki karłowate. Za chwilkę będą do pikowania następne. A teraz idziemy na ogródek. No to jesteśmy na tarasie. Brzoskwinia już dostaje ładnych pączków różowych. <clears throat> A tu nastąpiła przebudowa. Powiększył się areał borówki amerykańskiej. Pieniek trochę obleciał z kory. Pouzupełniałem braki, ale jeszcze trawka nie wschodzi. A tam zobaczcie, jak już się zaczyna żółto robić. No, no, no. Idzie, idzie, idzie. Wiosna. Idziemy zobaczyć rzodkiewkę. <laughs> Nie, to nie rzodkiewka. To chwasty sobie wyrastają. Jeszcze nie ma. Jeszcze nie ma. Pietruszka. Truskawki takie, takie. Nic jeszcze nowego też nie puszczają. Pietruszki też jeszcze nie widać. Jakoś tak topornie, opornie. Zobaczcie już, jakie ładne kwiatuszki się szykują do rozwinięcia. Bukszpan jeszcze siedzi, ale rzekomo ma iść do ludzi. Pożyjemy, zobaczymy. No tu tulipany już też dostały takich liści rasowych, że o lala. No strasznie tu jest teraz przez to drzewo zasłonięty ten fyrtelek. Czereśnia też już pąków dostaje.
I gruszka zresztą też. Wszystko już startuje. Nie daj Boże mróz teraz. I bukszpan. No dobra. I to by było na tyle na razie ze zmian. Zobaczymy, jak te borówki się przyjmą. Mniam, mniam. To nic, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Łapeczka i subik.